So we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said.
Nero to sto trzeci pojazd prezentowany w tej serii. Jest to samochód, który został dodany w małym update'cie po D L C Import Export. Samochód oczywiście wzoruje się głównie na Bugatti Chiron, a zdjęcie tego samochodu widzicie teraz na ekranie. Nero w grze występuje w dwóch wersjach, zwykłej i customowej. No i te dwie wersje pod względem osiągów nie różnią się wcale. Jedyna różnica między tymi dwoma samochodami to przyczepność, która jest lepsza w wersji customowej. No i jeszcze mamy spoiler, który w wersji standardowej jest dynamiczny, podobnie jak to jest w T dwadzieścia. Nero prezentuje się w grze naprawdę znakomicie, aktualnie jest to czwarty co do prędkości maksymalnej samochód, czyli jest to bardzo dobry wynik. No jest najlepszy pod względem przyczepności, która jest po prostu niesamowita, naprawdę bardzo rzadko samochód wpada w jakieś poślizgi. Nero jest również całkiem zwrotny i te wszystkie czynniki tworzą naprawdę bardzo dobry samochód, który w mojej opinii jest najlepszym super samochodem na kręte trasy. No ale tutaj wiadomo, że jest to też kwestia gustu i stylu jazdy, kto jaki posiada. Na pewno samochód trzyma się ścisłej czołówki, raczej nikt go tutaj przeciętniakiem nie nazwie. Dodatkowo dochodzi bardzo dobry tuning w salonie Benego, który zaraz zobaczycie na ekranie, co tylko potęguje pozytywną ocenę tego samochodu. Samochód kosztuje milion czterysta czterdzieści tysięcy dolarów, plus dochodzi jeszcze do tego ewentualne przerobienie na wersję customową, a, to, a koszta tego wynoszą sześćset tysięcy dolarów. No czyli, za, czyli w sumie za niestuningo-, niestuningowaną wersję customową zapłacicie już nieco ponad dwa miliony, a to jest dość, dość spora suma. No ale sprawdźmy teraz, jakie Nero posiada możliwości modyfikacji. Do wyboru mamy pancerz, hamulce, zderzaki przedni oraz tylny, nadwozie,
Lead us back home. And I don't know any roads that lead us back home.
silnik, wydechy, grille, maski,
It tasted like those cigarettes staring at
klaksony, modyfikacje wnętrza,
in my arms. You're safe and sound without a threat, and I can't wait to see what happens next.
światła, w tym neony,
Can we get sail a little bit high?
oznaczenia, tablice rejestracyjne,
How far can we?
lakierowanie, to tam mam dostępny kolor podstawowy oraz dodatkowy,
A little bit high, a little bit low. We're still a little bit young.
modyfikacje dachu,
We're still a little bit dumb, but I'm all in.
spoilery,
A bit young, but I'm All in. We're
Skrzynię biegów, turbo, koła, no i na sam koniec szyby. No jak widać, tych modyfikacji jest ogrom, jest to naprawdę bardzo fajna sprawa, no ale sprawdźmy teraz Nero na trasie drag na tle innych czołowych super samochodów. No i w przypadku tego odcinka sprawdzimy go tylko po tuningu, no bo w wyścigach nie istnieje standardowa wersja Nero.
Sound without a threat, and I can't wait to see what happens next. How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low? How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low? We're still a little bit young, but I'm all in. We're still a little bit dumb, but I'm all in. We're still a little bit young, but I'm all in. We're still a little bit dumb, but I'm all in.
No jak widzimy, Nero sprawuje się całkiem nieźle, osiągnęło tutaj czwarte miejsce na krótkim dystansie i trzecie na długim. No chociaż tutaj pod koniec zaczęło go doganiać Banshee dziewięćset R. Podsumowując, pierwszym plusem tego samochodu jest prędkość maksymalna, która jest czwartą najlepszą w grze. No, drugim plusem jest tuning, tych opcji tutaj mamy naprawdę bardzo dużo. E, trzecim plusem jest przyczepność, która wydaje się być najlepsza w klasie super samochodów. E, czwartym plusem jest napęd na cztery koła, dzięki któremu Nero ma bardzo dobry zryw na starcie. Jedynym minusem w przypadku tego pojazdu będzie cena, naprawdę wydatek za ten samochód jest dość duży. Moja końcowa ocena to dziesiątka, jeżeli macie inną ocenę, to napiszcie w komentarzu. Jaki będzie kolejny pojazd? To wszystko zależy od was. Napisz w komentarzu, który z dwóch pojazdów zobaczyć w kolejnym odcinku. I oczywiście zagłosuj emotkami w ankiecie, która znajduje się na fanpage'u, a link do tej ankiety znajdziecie w opisie, aby wybrać dwa pojazdy do tego obrazka, który też pojawi się w kolejnym odcinku.
If we sail a little bit high, a little bit low, I need us to be a little bit high, a little bit low, completely alone.